Przysięga małżeńska, jak ją rozumiemy? Anna Bielan. Większość z nas wchodząc w dorosłe, małżeńskie życie, nie jest w pełni świadoma, co ono dla nas szykuje. Jest to całkiem naturalne, przecież nie znamy swojej przyszłości. Ale warto przewidzieć, że na tej wspólnej drodze czeka na nas mnóstwo niespodzianek, i tych dobrych, i tych złych. Jakie najlepiej pokonać wskazuje nam przysięga małżeńska. Pochylmy się więc nad jej uniwersalnymi słowami, aby w pełni dostrzec ich głębię i znaczenie. Najczęściej w ferworze przedślubnych przygotowań nie zastanawiamy się nad najważniejszą częścią zawieranej ceremonii, uroczystą przysięgą małżeńską. A przecież jest ona, a przynajmniej powinna być, jedna jedyna na całe życie. Może brzmi to zbyt poważnie i dalekowzrocznie w świecie ulotnych radości i niezobowiązujących przyjemności, może wolimy się nad tym nie zastanawiać? Czy wobec tego podpisalibyście się pod słowami O. Wildea, który po swoim ślubie z Constance Lloyd napisał, na zawsze? To straszne słowo. Kobiety chętnie je używają. Psują całą romantykę, chcąc nadać jej wieczną trwałość? Ileż tu egoizmu, górnolotności, ale jednak i odrobiny prawdy. Ci, którzy zdecydują się na wspólne życie, powinni najpierw długo i dokładnie przemyśleć słowa, które są jak zaklęcie, jak prawdziwa przysięga. Przysięga w kościele zaczyna pan młody, ja. Imię pana młodego, biorę ciebie. Imię panny młodej, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz to, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż Panie Boże Wszechmogący w Trójcy Jedynej wszyscy święci. Następnie te same słowa powtarza pani młoda. Przy wymianie obrączek pan młody mówi. Imię panny młodej, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Te same słowa powtarza pani młoda. Przysięga w ust zaczyna pan młody, świadomy praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z imię panny młodej, i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Następnie te same słowa powtarza pani młoda. Wielkie słowa miłość, wierność, uczciwość małżeńska. Aż do śmierci, zgoda, szczęście i trwałość. Słowa te symbolizują wartości, w które tak bardzo pragniemy wierzyć. Większość nowożeńców naprawdę chce ich dotrzymać i są przekonani, że dadzą radę.
Kiedy przychodzą trudne chwile, a te pojawiają się w każdym związku, nie uciekają, nie buntują się, nie rozpaczają, ale kropka po prostu szukają wyjścia z sytuacji. Kompromisu, rozwiązania dobrego dla obydwu stron, a często również dla obecnych już dzieci. Tak. I co dalej? Co w gruncie rzeczy wyraża przysięga małżeńska? Z oglądu rzeczywistości wynika, że niewielki procent osób zastanawia się nad tym. A przecież warto. Miłość to stan emocji, który przechodzi różne etapy i natężenia, są one jednak bardzo trudne do przewidzenia i zbadania. Ponoć najsilniejsza jest ta pierwsza miłość, ale czy to oznacza, że najbardziej trwała? Raczej nie. A przecież są pary, które są ze sobą od najwcześniejszej młodości. Ciekawe, jak udało się im utrzymać wzajemną fascynację? Bo przecież, kiedy zabraknie tych emocji, życie staje się nudne i mało atrakcyjne. Psychologowie ciągle doradzają, aby dbać o uczucia swoje i partnera, znajdować radość w drobnych przyjemnościach, kwiatach, spacerach, rozmowach, bliskości. Ale też, żeby stanąć na wysokości zadania w ciężkich chwilach, choroby, nieszczęścia, straty. Trudne? Ale przecież to właśnie to ślubujemy drugiej osobie. Wierność i uczciwość. Wiele osób uważa, że to staromodne zobowiązania, tyle rzeczy kusi, tyle nęci. Ale jak wytrwać w miłości, kiedy do związku dwojga osób zapraszamy kolejnych gości? Zdradzać można na wiele sposobów, nie tylko fizycznie, ale również psychicznie i emocjonalnie. Najczęściej jest to oznaka braku dojrzałości, braku chęci rzeczywistego ponoszenia odpowiedzialności za związek. A przecież nie można wciąż czerpać tylko przyjemności, żadna miłość nie jest bez dna. Wierność i uczciwość zakłada bycie ze sobą dzień po dniu, godzina po godzinie. To wspólne rozwiązywanie problemów i cieszenie się radościami, z ręką na sercu, prawdziwie. Jeżeli zaczynamy mieć przed partnerem kolejne tajemnice, nie zdziwmy się, kiedy w końcu odkryjemy, że on również je ma. Aż do śmierci oznacza z reguły związek na długie lata, czasami na całe życie. Trudno dobrze poznać kogoś w okresie narzeczeństwa, kiedy trwa wzajemna fascynacja, a prawdziwe trudy życia z reguły są przed nami. Ale może lepiej zjeść najpierw beczkę soli, a dopiero później się pobrać? Trzeba też odpowiedzieć sobie na pytania, czy naprawdę spotkałam człowieka, z którym chcę spędzić resztę życia? Młodzi ludzie nie myślą o starości. Takie ich prawo. Ale może warto popatrzeć na teścia lub teściową, przecież ich syn lub córka, prędzej czy później, psychicznie lub fizycznie, przynajmniej trochę się do ich upodobni.
Czy będziecie w stanie to zaakceptować? Oby tak. Pomogą wam w tym słowa przysięgi. Nietypowa przysięga małżeńska. Panna młoda oddaje ci serce z miłości i tylko ciebie miłuje, nie cofnę nigdy tego, co ci dzisiaj ślubuję. Pan młody i moje serce wzajemnością bije, oddało ci się tobą tylko żyje, oboje chętnie podzielę losu wszelką dolę na wspólną radość i wspólną niedolę. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.